Here we go.
Witajcie, z tej strony Paszka, a to jest trzeci poradnik dotyczący tworzenia serwera gry Metin2. W tym poradniku pokażę Wam, jak skompilować plik binarny. Na początku musimy pobrać program Visual Studio Ultimate 2013. Ja będę pobierać go z dobrych programów, tutaj wybieramy sobie to i ja od razu też pobiorę sobie polski pakiet językowy. Teraz instalujemy go. Po zainstalowaniu powinno pokazać nam się takie okno, no i tutaj sobie zamykamy. Po zamknięciu tego okna wchodzimy do wskazanego folderu podczas instalacji. W moim przypadku będzie to dysk D i odpalamy tą aplikację. Teraz wskazujemy, gdzie ma się zainstalować nasz program, klikamy dalej i wybieramy sobie, tak jak jest tutaj, podstawowe opcje. No i teraz czekamy, aż się zainstaluje. Po zakończeniu procesu instalacji klikamy sobie tutaj Launch. No i teraz tutaj każe nam się zalogować, ale my robimy to, że później. Ja wybieram sobie czarny kolor. Generalnie możecie sobie wybrać, jaki chcecie. No i tutaj sobie zostawiamy tak, jak jest. Teraz czekamy znowu chwilkę, jak się skończy konfigurować. Ok, jak widzicie, odpaliło nam się. Jak na razie mamy to wszystko po angielsku, jednak za chwileczkę zainstalujemy sobie do tego spolszczenie. Teraz odpalamy tą drugą aplikację, czyli paczkę językową. No i klikamy zainstaluj. Po skończonej instalacji możemy zamknąć i odpalić nasz program. Teraz wchodzimy w zakładkę Tools i szukamy ustawień do zmiany języka. Wybieramy sobie tutaj polski i klikamy OK. Oczywiście musimy zamknąć i uruchomić ponownie. Teraz mamy wszystko po polsku. Możemy sobie wejść jeszcze raz w opcje, edytor tekstu i wszystkie języki. Klikamy i włączamy numery wierszy, które pomogą nam w szybkiej nawigacji po pliku. OK. To możemy zamknąć. Teraz pobieramy z linku pierwszego w opisie, pobieramy nasz kod źródłowy, wchodzimy w folder src, klient i wybieramy Metin2 Client. Tutaj zaznaczę sobie, żeby zawsze się otwierało w tej aplikacji. Tutaj klikamy tak. No i czekamy, aż załaduje nam rozwiązanie. Czekamy, aż tutaj dojdzie do końca ten zielony pasek postępu. Jak już na dole na niebieskim pasku wyświetli się nam napis gotowe. Tutaj na tym pierwszym klikamy sobie właściwości, katalogi VC. Tutaj robimy sobie edytuj. Ten folder klikamy, tutaj te trzy kropki i wskazujemy sobie w pliku extern folder include. Tutaj w katalogach bibliotek wybieramy nowy folder, jeszcze raz to samo, extern i wybieramy lib. Dajemy zastosuj, no i OK. Tutaj do góry zmieniamy sobie wersję na distribute. Czekamy, jak znowu tutaj przeskanuje nam i dusimy kombinację klawiszy Ctrl-Shift-B.
No i teraz czekamy, jak skończy się nasza kompilacja. Ok, gdy nasza kompilacja dobiegnie końca, powinniśmy zobaczyć taki napis. Na razie programu ja nie zamykam, ja go po prostu sobie tutaj przymknę. Wchodzimy sobie do folderu z kodem źródłowym. Wchodzimy w src folder, klient, bin i tutaj mamy naszą skompilowaną binkę. Możemy ją skopiować. I teraz pobieramy sobie z opisu klienta do tej właśnie binki, to jest najnowsza, pod najnowszą binkę source, czyli 2015 i możemy sobie go wkleić. Wchodzimy sobie do folderu pack i rozpakowywujemy sobie root. Klikamy sobie server info. No i tutaj zmieniamy na nasze IP z końcówką 100. Pakujemy roota. Jak widzicie, nasz Metin się odpalił. Tylko uruchomię sobie jeszcze maszynkę. No i powinniśmy się połączyć pomyślnie. Jak na razie może to nam w pełni funkcjonalnie nie działać. Pozostaje też nam przenieść naszą maszynę na kod źródłowy, więc jak na razie możemy tylko dojść do tego. Maszynę przeniesiemy w następnym odcinku. Jak na razie w tym odcinku to by było na tyle. Wszelkie jakieś błędy proszę pisać w komentarzach, to postaram się pomóc. Jak mówiłem, w następnym odcinku robimy kompilację kodu źródłowego na serwera. No i już wszystko powinno działać normalnie. To w tym odcinku to by było na tyle. Na razie.